Witajcie kochani, witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku ryb na rozwinięciu horoskopu miesięcznego. Dzisiaj mamy ten pierwszy obszar, czyli sprawy osobiste. Obszar oczywiście relacji, związków, miłości, spraw prywatnych. Dobrze, zacznijmy sobie i pamiętajcie kochani, że ja to robię na wszelkiego rodzaju relacje, nie tylko na relacje romantyczne, więc jeżeli poszukujesz odpowiedzi względem jakiejś relacji, a czujesz, że tutaj może być odpowiedź, może tak jak najbardziej dla Ciebie być. I tak nagrywam wszystkie te horoskopy właśnie na prywatne sprawy, bo pamiętajcie, to są prywatne sprawy, to jest duży obszar, prawda, naszego życia. Nie tylko jak, jakaś tam miłość i romantyczne kwestie. No dobrze, rybeczki, to lećmy. Tak. Co w tym czasie jest ważne dla osób spod znaku ryb? Co jest istotne? I to jest miesiąc do przodu, od kiedy oglądasz. Mhm. Poprosimy, ok. Oj, dużo ukrytych rzeczy tutaj. Ok, jak to szło? Ok, odkryjmy sobie, to jest ukryte. O, rybeczko! A jednak romantycznie się pojawia. Oczywiście as kielichów może znaczyć o tym, że tu się szykuje dla rybeczki nowa relacja, nowa miłość albo takie ożywienie w relacji, w związku. Może być też e, oczyszczenie czakry serca, może nad tym pracujesz. E, I tutaj czuję taki lepszy przepływ. Jest tu zdecydowanie coś fantastycznego, co do Ciebie przychodzi. Zobacz, może ktoś przychodzi Ci z jakąś propozycją, bo uniwers daje Ci przepełniony kielich jakimś dobrodziejstwem, jakimś dobrobytem, jakimś błogosławieństwem. Co dalej? Co dalej? Zobaczmy. Aha, król mieczy, czyli może przyjść ktoś i powiedzieć Ci coś miłego, jakiś miły komplement, jakaś mm, miła, miłe zaproszenie, coś, co ucieszy Ciebie, prawda? Później mamy cztery miecze, czyli ja czuję, że to, co tu się dzieje, może jakaś rozmowa, może jakaś wymiana, która pomoże, pomoże Ci zostawić ze sobą jakiś uraz, jakieś rozczarowanie. Mhm. I przebudzić się tutaj i ulgi zaznać. Czyli podsumowując, kochani, fantastycznie. Rozmowy w tym czasie, spotkania w tym czasie, czy to na kawce, prawda, czy przy czymkolwiek innym, co pijemy razem z innymi, herbatka i takie tam inne, wiecie o co chodzi, mrugam teraz jednym okiem. Czyli jakiekolwiek takie spotkania zakrapiane, powiedziałabym, mogą doprowadzić do porozumienia, pojednania, dogadania, uwolnienia się od jakiegoś rozczarowania i zobaczcie, jak nam tu słoneczko pięknie pokazuje. Oh yes! Czyli bardzo pozytywny to jest omen. Zobaczmy drugi obszar dla osób spod znaku ryb, czyli jakie są tutaj wyzwania.
Drugi
Zobaczcie, dwójka kielichów.
Jakie tu mogą być przeszkody? Jakie wyzwania, jakie przeszkody dla osób spod znaku ryb? Jakie wyzwania, jakie przeszkody? Jakie wyzwania, jakie przeszkody? O, czyżby jedna tylko? Dla osób spod... Okej. Uuu. No właśnie, żeby przeskoczyć tą krzywdę, żeby sobie z tym poradzić, żeby podejść do tego właśnie z tym zrozumieniem, z tą otwartością, z tym współczuciem też dla tej drugiej osoby. Zazwyczaj jak ktoś nam sprawia krzywdę, to patrzymy na tą osobę jak na takiego łotra, prawda, który ach, tak nas zranił i nie potrafimy spojrzeć na niego zazwyczaj tego kogoś przez pryzmat tego, że jest tylko człowiekiem i może zranił, bo miał zły dzień ten ktoś. Oczywiście, jeżeli to było jednorazowe, prawda? Albo się ten ktoś źle czuł, albo też różne rzeczy mogły wpłynąć na tego człowieka, że w tym czasie tak się okropnie zachował, że aż dziesięć mieczy. Natomiast kiedy patrzymy z, z tej perspektywy człowieka zranionego, to trudno nam jest dostrzec człowieka w tym drugim człowieku, prawda? I to może być wyzwanie tutaj dla ciebie, dokładnie, żeby z optymizmem popatrzeć na tą relację, żeby oczekiwać znowu dobrych rzeczy od tego kogoś. To może być, rybeczko, dla ciebie wyzwanie. Czuję tu duże rozczarowanie i ty możesz tutaj to zauważyć, poczuć ulgę, ale czy na pewno będzie tu zaufanie z powrotem? No zaufanie buduje się z czasem, a kiedy trzeba odbudować, no to jest jeszcze trudniejsze, prawda? Odbudowa jest zawsze trudniejsza niż sama budowa, więc e, tak, ale jest optymizm, jest pokazane, że jest to możliwe, natomiast zdecydowanie trzeba się też przyłożyć do tego procesu uwolnienia się od tej pretensji, od tego żalu, od tego smutku, od tego bólu i obwiniania tej osoby, prawda? Tak, dokładnie. Dobra, zobaczmy trzeci obszar.
Trzeci obszar.
E, jaka jest metoda, jaki sposób, żeby tu jak najlepiej sobie poradzić w tym temacie? Jaka metoda dla osób spod znaku ryb, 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 ryb. Rybki, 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 rybki. Dla ryb, dla ryb, dla ryb, dla ryb. Mhm, okej, okej, dobrze. Pierwsze nam się pokazuje mak, czyli tak naprawdę zobacz, weź sprawy w swoje ręce, prawda? Zadziałaj, zrób to, co potrafisz, tak jak potrafisz, żeby to zrobić, ale też czuję, żeby ci powiedzieć, uważaj, żeby się nie zmuszać do tego. Jeżeli masz tą gotowość, żeby wybaczyć, prawda? Wiadomo, wybaczenie jest dla nas, to robimy dla nas samych, ale często trudno jest nam to zrobić, bo wydaje nam się, że jak wybaczymy temu komuś, to nagle jakby ten ktoś, mm, jakby, jak to powiedzieć, jakby nagle to wszystko było wymazane.
To tak nie działa. Jak ty wybaczysz komuś, to wtedy ty się uwalniasz od tego obciążenia. Ale ta osoba dalej karmicznie poniesie konsekwencje swoich działań. I najprawdopodobniej jest, że przyjdzie do tej osoby coś podobnego. No i najczęściej jest to wtedy silniejsze. Czyli musi jakby zobaczyć tą sytuację z tej drugiej perspektywy, bo tutaj ten ktoś był jako ten, kto krzywdził, prawda? I w momencie, kiedy przychodzi ta druga polaryzacja, ta druga perspektywa, ten ktoś wchodzi w tą drugą, w te drugie buty jakby osoby krzywdzonej, prawda? I to nie jest to, że my możemy sobie powiedzieć, prawda, i jakieś uroki rzucać. Po prostu tak działa ten wszechświat. Jeżeli ktoś krzywdzi, to potem poczuje smak bycia e, krzywdzonym, prawda? Jeżeli ktoś jest krzywdzony, to później e, poczuje też często smak bycia tym krzywdzącym. Także też tu trzeba uważać, żeby po tym, jak się zostało skrzywdzonym, prawda, żeby nie odpłacić się tym samym, no bo później się wpada w taką pętlę, prawda, wzajemnej krzywdy i cierpienia. Bo nie potrafimy wybaczyć, to krzywdzimy tą drugą osobę nawet słowami, prawda, mówiąc do tej osoby, och ty łajzunio jedna, na przykład, prawda? No i może to kogoś bardzo zaboleć, prawda? No więc ta osoba się wtedy czuje dziesięć mieczy. No i później ten ktoś czuje ból, no to znowu mówi do tej wcześniejszej osoby, och ty, taki i owaki, prawda? I zobaczcie, to się tak kręci tam i z powrotem i, i to się wszystko, to wszystko eskaluje wtedy, nakręca się coraz bardziej, coraz bardziej, coraz bardziej, jak perpetuum mobile. Więc tu jest czas na to i możliwość, żeby to zatrzymać. Żeby zatrzymać to perpetuum mobile, które się tu rozkręciło, ja czuję dla wielu rybek, właśnie zatrzymania się na bólu i braku wybaczenia. Bo pamiętaj, brak wybaczenia obciąża ciebie, nie tą osobę. Król kielichów pokazuje większy dystans, żeby nabrać większego dystansu do tego, co tu się dzieje, ale król kielichów ma mm, pewną, mm, jak to powiedzieć, właściwość, która trochę jest szkodliwa dla króla kielichów. Blokowanie uczuć, emocji. Udawanie na zewnątrz, że jest wszystko ok, ale w środku auć, prawda? Ale jeżeli nie mówisz komuś, że coś cię boli, to skąd ten ktoś ma wiedzieć? Każdy z nas ma inną perspektywę odbierania, słuchajcie, tego, co przychodzi do nas. I każdy z nas inaczej odbiera ból i inne rzeczy odbiera jako ból i cierpienie. To, co dla ciebie będzie bólem, dla kogoś jest normalnością.
Prawda? I odwrotnie też. Więc często mówimy, och, jaka łajza tak skrzywdziła. Ale może ta łajza nawet nie wie, że jest łajzą. Bo nikt nie powiedział tej osobie, że takie i takie zachowanie jest krzywdzące. Może ty jako rybeczka nie powiedziałaś, więc tutaj uważaj, żeby nie blokować swoich uczuć, emocji i tego, co czujesz, żeby nie blokować mówienia o tym, po prostu tylko idź i powiedz. To było przykre, to mnie skrzywdziło, czemu tak do mnie mówisz, to mnie boli coś takiego, albo jak robisz coś takiego, to mnie boli. I ktoś może być zdziwiony, takie coś? Prawda? A ty powiesz, no tak, takie coś. Widocznie to uderza gdzieś moją głęboką ranę z wcześniejszego życia, w znaczeniu z wcześniejszego czasu albo z innych wcieleń, prawda? Ale żeby to sobie mówić, to jest ważne. To jest dla mnie przykre. Dlaczego tak mówisz do mnie? Prawda? Ale mówić. Chodzi o to, żeby mówić. I sześć mieczy pokazuje, że no właśnie, tu chodzi o to, żeby trochę zmienić podejście. Zamiast fochać się, zamiast e, smucić się, zamiast cierpieć w ciszy i w cierpieniu właśnie siedzieć, to pójść i powiedzieć, pogadać o tym, ale też nie chodzi o to, żeby się kłócić, żeby zarzucać sobie jeden drugiemu, prawda, szaleńczo, tylko właśnie, żeby szczerze powiedzieć. Słuchaj, to jest dla mnie przykre. Jak tak do mnie mówisz, boli mnie to, prawda? I to są rzeczy takie, powiedziałabym, które powinniśmy sobie, słuchajcie, na co dzień mówić. Są ważne rzeczy, ważne tematy. Dobra, zobaczmy teraz, co jest na spodzie talii, czyli co jest ukryte i czego nie wie rybka. A, cztery buławy, ale siedem mieczy. Uważaj, bo coś tutaj chce zakłócić równowagę twojej relacji albo twój spokój w tym życiu prywatnym. As e, mieczy przychodzi. Hmm. I głupiec. Uważaj tutaj, żeby nie podjąć naiwnego jakiegoś, na, naiwnej decyzji albo żeby nie podejść zbyt lekko do jakiejś decyzji, e, do jakiegoś wyboru, albo ktoś może podrzucić ci jakiś pomysł, żeby tego nie brać po prostu od razu jako pewnik. Sprawdź to, co do ciebie przychodzi w tym czasie. I to też mówi mag. Pytaj, rozmawiaj o tym, prawda? I szukaj informacji. Mag jest poinformowany i on dopiero się bierze tutaj za te czary mary swoje. Bez informacji, co robi mag? Wyrusza na poszukiwanie informacji, wiadomości, idzie przemyśleć, po, pomyśleć, poszukać sobie, prawda? Ale zobaczcie, jak to fantastycznie widać. Tutaj król kielichów siedzi w tych wzburzonych falach, a tu zobaczcie, on wypływa z tych wzburzonych fal i płynie tam, zobaczcie, jak tu jest, widzicie? Tu już jest gładka woda, czyli idzie sobie gdzieś posiedzieć, pomyśleć, gdzie jest spokój I z, z perspektywy łatwiej popatrzeć na te wzburzone emocje, łatwiej coś z tym zrobić, prawda? Bardzo pięknie to jest pokazane w tych akurat kartach, słuchajcie. Okej, dobrze, to już mamy teraz cztery obszary. Czuję, że podświadomość coś nam jeszcze mówi. Co nam jeszcze przekazujesz tu? Tak, aby się nie blokować na trudne rozmowy, na konfrontacje i właśnie, żeby mówić to, co jest potrzebne, żeby zachować równowagę relacji, związku. To jest fantastyczny przekaz i twoja podświadomość ci o tym mówi. Mów, przekazuj, to jest super ważne, żeby to robić na co dzień, tak po prostu zwyczajnie, nie od święta, nie raz czasem, nie w walentynki, tylko słuchajcie, każdego dnia, kiedy jest taka potrzeba. Dobra, idziemy dalej. Co tu jeszcze dla rybeczek? E, tak, ewidentnie natura ciebie wzywa, Matka Ziemia cię woła i naturalne procesy e, chcą, pragną, aby rybeczka była częścią tych procesów, więc e, może chodzić oczywiście o cykle lunarne, też poczułam, szczególnie dla kobiet, e, czyli żeby być bardziej bliżej jakby mm, współgrania z Matką Ziemią i, i właśnie z fazami lunarnymi. I aby być świadomym, aby być przytomnym, aby być takim trzeźwym, twardo stąpającym na ziemi, prawda? Uważnym w tym, co się dzieje wokół. No i tutaj kreacja, poszukiwanie, rozwój. Co chcesz rozwijać, co chcesz budować, co chcesz rozwinąć, prawda? Tak, dobra, zobaczmy dalej. Zobaczmy dalej. Ryby, ryby dla rybek. Aha, uuu. Mhm, okej. Dla kogoś tu się pojawia, bo to jest jak cesarz, a tu jest cesarzowa, zobaczcie, czyli jakby divine counterpart, po angielsku nie wiem czemu, dla kogoś, kogoś ważne. E, czyli to jest taka para, która jest połączona przez uniwers. I ja to czuję, żeby to tu położyć. E, czyli możesz, znowu wracamy do początku, poznać kogoś tutaj, kto jest idealny dla ciebie. Mamy cesarz i cesarzowa, ale jednocześnie dla kogoś, kto nie planuje takich rzeczy albo nie potrzebuje takich rzeczy, widać, że połączenie tej żeńskiego, żeńskiego pierwiastka, żeńskiej energii z męską e, pomoże zbudować coś przepięknie, czyli żeby było zbudowane i żeby móc rozwijać e, fantastycznie, to po prostu trzeba połączyć siły, prawda, e, z kimś, partnerem czy partnerką e, i wspólnie pracować nad tym, żeby ta relacja była dobra, żeby była rozwijająca, żeby była taka, która daje wzrost, umożliwia wzrost, prawda? Dobra, zobaczmy dalej. O, tu jakiś inny temat nam się szykuje. Co jeszcze tutaj dla osób spod znaku ryb? Mhm. Okej. Okay. <clears throat> Mamy overload, czyli to jest jak dziesięć buław. Mamy, czyli przeciążenie, prawda? Mamy arrogance, czyli arogancję, tak jak pięć mieczy, i mamy timing. E, timing, czyli to będzie jak siedem pentakli, tak? Hmm. Co cię przyciąża, co cię przyciska do ziemi, co ci nie daje żyć, co sprawia, że czujesz ciężar, e, co sprawia, że w środku czujesz tą frustrację, a nie wypowiadasz tego na zewnątrz. Albo inny temat jeszcze, czy masz w swoim życiu kogoś, kto no jest taką osobą głośną, arogancką i sprawia, że czujesz przytłoczenie, że, że, że czujesz ciężar, prawda? I tutaj mamy kwiat, który przebija się przez lód, przez, przez śnieg. Zobaczcie, czyli ja tu czuję, że jest taka informacja, że naj, najbardziej skostniałe, zalodowociałe serce może na nowo się przebudzić, jeżeli wystarczająco długo pracujemy nad tym. Tylko to nie chodzi, kochani, żebyście mnie dobrze zrozumieli. To nie chodzi o to, żeby lecieć i kogoś teraz naprawiać i komuś innemu to serce rozpuszczać. Bo nie wiadomo, czy ta osoba jest na to gotowa, żeby znowu poczuć. Jeżeli mrozimy sobie obszar serca, to się zawsze dzieje z jakiegoś powodu. Mogło się wydarzyć dużo złego, traumy i ktoś w ten sposób się zablokował, żeby ochronić siebie, prawda? Ale my możemy coś takiego, takie rozmrażanie te, tej czakry serca zrobić dla siebie i tylko dla siebie. A jeżeli to ktoś robi dla kogoś, to jest naruszanie woli, wolnej woli tego drugiego człowieka. Więc teraz pytanie, czy jakaś rybeczka nie próbuje na siłę uratować kogoś, czy uzdrowić kogoś, bo myśli, że to jest właściwe. Ale czy ten ktoś na pewno tego chce? To jest tu ważne pytanie. Pamiętaj, żeby sobie je zadać, zanim zrobisz cokolwiek. Co mamy dalej? Mhm. Releasing lower self, czyli uwalnianie tych niższych e, energii, takiego podejścia z tej, ze strony ego, prawda? I masculine twin, czyli tu się pojawia energia męska, tutaj czuję, to może być z tą arogancją tutaj połączone właśnie. Może tak połóżmy wyżej.
Ewidentnie tutaj ktoś jest właśnie w takiej fazie arogancji i kto? No to każda rybeczka musi tu sama po prostu to odnaleźć, prawda? Dla każdej rybeczki może to być coś innego czy ktoś inny. I druga informacja, crystal clear vision, czyli krystalicznie czysta wizja, postrzeganie, spojrzenie i awareness, świadomość. O tym tu mówiłam, zobaczcie. Zanim ocenisz kogoś, zanim osądzisz kogoś, zanim podejdziesz z jakimś pomysłem uzdrawiania kogoś do kogoś, prawda? Dobrze się zastanów i musisz mieć jasność, klarowność, krystalicznie czystą wizję tego, zanim coś zrobisz, prawda? Żeby to nie było, mi się wydaje, że ten ktoś tego potrzebuje, dlatego będę na siłę tego kogoś uszczęśliwiać, tylko to ma być ok, ten ktoś mi powiedział, że tego potrzebuje, bo, bo tylko tak możemy wiedzieć na pewno. Kiedy ten ktoś jako nasze źródło informacji powie tak, potrzebuję tego, proszę pomóż mi, prawda? I wtedy proszę bardzo, mam takie, takie metody, znam takie i takie metody. To tak jak ludzie do mnie przychodzą na sesje indywidualne, Lili, pomóż mi. Oczywiście, że mogę ci pomóc, prawda? Ale jakby ktoś mnie o to nie poprosił, to wy myślicie, że ja latam, nie wiem, po świecie, po mojej miejscowości czy gdzieś i uzdrawiam ludzi na siłę? Nie wolno tak robić. Absolutnie, bo każdy ma swoją świadomość, swój moment, swoje tempo, swoje potrzeby i najważniejsze, my mamy to uszanować, tak jak chcemy, żeby inni szanowali nasze potrzeby. Wow! Czyżby tu rybeczki w nowy początek wskakiwały? Dokładnie tak. I to, co teraz powiedziałam, kochani, to jest takie samo oszukiwanie się, kiedy wydaje nam się, że zabierając coś komuś, na przykład taki lód z serca, ratujemy tego kogoś, ale tak naprawdę ten ktoś może się czuć oszukany i okradziony, zobaczcie. Bo czasem ten lód dla tej osoby na sercu jest zbawienny, żeby przetrwać jakiś czas po żałobie, po jakimś bardzo trudnym przeżyciu, prawda? Duże ostrzeżenie tu dla nas. Uważaj, żeby nie ratować na siłę kogoś, kto nie chce być ratowany. Może chodzić też o ciebie, może ciebie ktoś próbuje na siłę uszczęśliwić, prawda? Każdy musi tutaj zastanowić się, jak to ze mną rezonuje, gdzie to może mi pomóc, gdzie ja widzę coś takiego w moim życiu.
Okej. Dobrze, zobaczmy mi się, bo tu tak, dwie rzeczy nam wyskoczyły jako e, ukryte. I to są typowo relacyjne karty. Zobaczmy. Odrzucenie. Ktoś tutaj bardzo się boi odrzucenia. E, czuję, że przez to, że ten ktoś się boi odrzucenia, może się specyficznie zachowywać i zobaczyłam, wow, na zegarze dwa, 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 dwa teraz, na, bardziej na stoperze. I ponieważ ten ktoś nie ma pewności siebie zbyt wysokiej, często może na przykład uciekać albo znikać bez ostrzeżenia, albo też e, izolować się, czy, czy tak dystansować. Możesz to ty, może ta druga osoba. To jest, słuchajcie, lęk przed odrzuceniem. Wynikający oczywiście z, z jakiegoś odrzucenia wcześniejszego, prawda? Z jakiejś sytuacji. I tu zobaczcie to samo, insecurities, to jest bardzo podobne. Czyli właśnie ta niepewność, to poczucie braku pewności tutaj, czy braku bezpieczeństwa w tej relacji, prawda? Więc jeżeli wiesz, o jaką relację u ciebie chodzi, warto o tym porozmawiać z tą osobą, która jest dla ciebie ważna. I druga jeszcze jest kwestia, brak decyzji podjętej sprawia, że nie jesteśmy w stanie zaangażować się, prawda, w cokolwiek. Tak w pełni. Więc żeby móc się zaangażować w pełni, trzeba najpierw podjąć decyzję. Trzeba najpierw podjąć decyzję, co ja chcę robić i jak ja chcę to zrobić. Mhm. E, następna informacja pokazuje tutaj e, właśnie ten, tak, to specyficzne podejście, kiedy ludzie za sobą gonią, biegają, próbują się na siłę zatrzymać przy sobie. Ktoś przed kimś ucieka, a ktoś kogoś goni, prawda? Jak w tym, w tej bajeczce Wilk i Zając, prawda? A tutaj nam mówią, czy to jest właściwe podejście? No bo zobacz, jeżeli ktoś z kimś ma być, to tutaj nikt za nikim nie musi ganiać, bo po prostu to jest wzajemne przyciąganie i te osoby chcą ze sobą być, chcą ze sobą się spotykać, a jeżeli nie ma tego, no to warto się zastanowić, czy warto, prawda? Tak, i jeszcze jedno czuję tutaj powiedzieć o tym zajączku. Pomyślcie sobie, co by pomyślał myśliwy w lesie, gdyby nagle zając zaczął za nim biec i go gonić. I co by ten myśliwy wtedy pomyślał? Oh my gosh, pewnie jakiś chory, pewnie jakiś wścieknięty, trzeba uciekać i w nogi.
Dlaczego to mówię? Mężczyźni w większości są jak tacy myśliwi. Oni muszą zapolować na tego zajączka. Kiedy zajączek poluje na myśliwego, wtedy myśliwy ucieka, bo się boi tego zajączka, myśli, że wścieknięty. Między kobietami i mężczyznami jest to samo. Jak kobieta biega za mężczyzną, to on ucieka, on się boi, bo myśli, że coś z nią jest nie tak, skoro ona biega za nim. Rozumiecie? Ta analogia jest bardzo w punkt, jak tak nad nią się głębiej zastanowić. I znowu, warto pomyśleć, czy warto, prawda? No dobra, kochani, e, tu już mamy wszystko. Jeszcze mamy karty serduszka. Zobaczmy, jakie wiadomości dla rybeczek. Mhm. Ktoś tu mówi dla cie-, do ciebie, e, please do what is best for your heart. O! Czyli ktoś mówi, zrób to, co dla ciebie jest najlepsze, dla twojego serca, prawda? Tak potrafi powiedzieć tylko ktoś, kto kocha. Mhm, tak naprawdę. I ktoś tu mówi, że I need to hold back my true feelings for you, czyli ktoś tutaj boi się wyrazić prawdziwych uczuć. Zobacz, ktoś się boi odrzucenia, dlatego nie mówi, co czuje do końca, a tu coś czuje ewidentnie. Zobaczcie, znowu to samo, I cannot express myself, czyli ktoś mówi, nie potrafię wyrazić tego, prawda? No, może chodzić o uczucia, emocje, może chodzić o rozmowę, może tutaj właśnie nie wiesz, może zakładasz, że wiesz, znasz tą osobę, a ta osoba jest trochę inna, a nie potrafi tego powiedzieć. Może to ty, może to twoja osoba. I znowu mm, usiąść, szczerze pogadać, może tu wziąć jakiś kubeczek czegoś smacznego do picia, otworzyć się przed sobą, bo takie głębsze rozmowy sprawiają, że wtedy to uczucie się pogłębia. Kiedy pokazujemy się nawzajem tej drugiej osobie, kiedy pozwalamy sobie na to, by być takim właśnie całkiem bezbronnym przy tej osobie, prawda? Emocjonalnie w znaczeniu nagim jakby, prawda? Wtedy takie relacje się potrafią bardzo pogłębiać, czy to przyjacielskie, czy to romantyczne, rodzinne, jakie by nie były. Więc ja tu czuję, że tego rodzaju rozmowy w tym czasie są bardzo potrzebne i one będą prowadzić do nowego, pięknego początku i tego nam życzę, kochani. A teraz jeszcze na koniec mamy mini wybierz kartę na trzy możliwości dla osób spod znaku ryb. jeden, dwa i trzy. Jedyneczka. Czy powiedziałam? Możesz zapytać tutaj osobę, sytuację, wydarzenie, no albo co sobie życzysz. Ale takie są możliwości. Dobra, jedyneczka.
Odpuść przeszłość. Zobaczcie, i to leży na dziesiątce mieczy. Dokładnie. Zostaw już to. Wybacz sobie i odpuść sobie myślenie o tym, bo ciebie to rani, nikogo innego. Dwójka. Znowu odpuść. Zobacz, odpuść co? Siedem mieczy. Czyli może, może to, co powiedziałam wcześniej, takie na siłę pomaganie komuś albo postrzeganie kogoś przez swój pryzmat. Tu by trzeba pogadać, po prostu wyjaśnić, jak to u ciebie jest, prawda? Jak ty to czujesz, jak ty to odbierasz, a nie zakładać, że ta osoba odbiera tak jak ja, tak jak ty, prawda? Trójeczka. Tu mamy zdecydowane tak. E, tak, tutaj też rozmowa jest potrzebna, ale czuję, że najpierw trzeba by pobyć samemu, przemyśleć pewne rzeczy i nabrać dystansu, a później pogadać, usłyszeć, wyjaśnić, prawda? Dobra, tulę Was, kochani, mocno, mocno do serducha. Życzę nam fantastycznego czasu i do usłyszenia w kolejnych czytankach. Pa, pa.